Siema! Słuchajcie, dzisiaj zrobię coś, czego kompletnie nie powinienem robić. Czy jest sobie jeszcze lepsze pety niż zrobiłem ostatnio, ale na samym starcie pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, komentarz, bo co każde tysiąc łapek rozdajemy jednego peta. Dzisiaj to wam pokażę później, przypomnę sobie, w pewnym momencie odcinka zobaczcie zwycięzcę na Mythicala, bo wbiliście pięć tysięcy łapek, dziękuję wam bardzo, jesteście cudowni. E, no ten Mythical niestety ze mną zbyt długo nie zostanie, no bo już go oddaję, słuchajcie, już go oddaję, już oddaję tego Mythicala. W tym odcinku udało wam się wbić te pięć tysięcy łapek. Na razie jeszcze u mnie siedzi, jeszcze chociaż chwilkę, co ja, chociaż chwilkę mam tego Mythicala jeszcze. Ale słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie fuzy. Mamy bardzo dużo goldów, bardzo dużo yy, innych petów, ale najpierw zobaczmy te goldy. Słuchajcie, na starcie chciałbym przetestować jedną bardzo ważną rzecz, bo obejrzałem sobie mój wczorajszy odcinek. Dokładniej moment, gdzie trafiłem złotą legendę. Trafiłem złotą legendę z trzech najgorszych petów. Eee, w sensie nie, Boże, Rainbow Pet. Jezu, jak ja bym przypadkiem kliknął na tego Mythicala, to bym się chyba rozpłakał. Eee, weźmy, zróbmy tak. Zdejmijmy wszystkie pety, jakie mamy. Okej. Okay. I tak, mamy Fuse Pet. Spróbujmy sobie od razu tak na hitka walnąć eee, z dwa razy po trzy, bo ja wtedy zrobiłem tak, dokładnie tak, trzy takie wziąłem i zrobiłem demona, więc zróbmy jeszcze raz i zrobiłem jakieś popierdółkę i jeszcze ostatni raz. No i się nie udało, słuchajcie, mam jakiś rainbow główienka, dosłownie, dosłownie główienka. E, zdejmijmy w takim razie te pety, zróbmy sobie troszeczkę rainbow. Dlaczego rainbow? Bo zrobimy sobie testa. Co się stanie, jeżeli wrzucimy na przykład trzy takie, ale w wersji rainbow i zobaczymy, co nam wypadnie. Także zróbmy sobie jednego. Zróbmy sobie oczywiście drugiego. Gdzie jesteś? Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zróbmy sobie tych rainbowków. Potestujmy, pobawmy się i żeby to było git. E, także zróbmy sobie jeszcze tak, bo wiecie, nie ma sto procent szans na pewno na e, żadną rzecz e, z takiego miksowania. E, dobra, mamy trzy takie, zróbmy jeszcze trzy e, takie. Po trzy na razie będziemy testować. Spróbujemy znaleźć jakiś zarąbisty sposób na, na po prostu jakieś fajne pety, bo zobaczymy, z trzech takich, trzech takich, trzech takich. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Potem zrobimy jakiegoś wielkiego miksa, żeby zobaczyć, yy, czy coś się uda fajnego dropnąć. Yy, to będzie mój taki teścik, osobisty teścik. Słuchajcie, jeszcze weźmiemy, zrobimy trzy takie, czyli to najlepsze. Rainbowki, no wiem, że to jest mega duża strata, jakby... Ja sobie zdaję sprawę, ile ja na tym tracę, jakby, no serio, for real, zdaję sobie sprawę, ile to jest straty w petach i że naprawdę niektórzy by musieli w cholerę czasu zbierać na takie pety, żeby w ogóle je mieć. Ale no muszę testować, w sensie jestem hiper ciekawy, jak to działa wszystko. Dlatego będę testował, żebyście wy nie musieli, proste. Żebyście wy nie musieli. Słuchajcie, w takim razie e, mamy nasze pety. Gdzie są nasze pety Rainbow? Mm.
Mamy tutaj takie trzy, to weźmy raz, dwa i weźmy takiego bez super teamworka. Właśnie, trzy. Mamy trzy takie snake'i. Zobaczmy, e, zdejmijmy w ogóle wszystkie pety, żeby zobaczyć, co nam od razu wyjdzie. E, żeby, żeby nie było żadnego oszukiwania, że pomyślałem, że coś innego mi dał. Raz, dwa, trzy. Dobra, mamy trzy. Trzy Rainbow, łącznie sześćdziesiąt dziewięć milionów damage'a. Albo nawet, nawet sześćdziesiąt, ile to było? Nie wiem, siedemdziesiąt milionów damage'a około będzie. siedemdziesiąt milionów damage'a. Co z tego wyjdzie? Mam nadzieję, że to, ale zobaczymy. Co to? Co wyszło? siedemnaście milionów! A Fantasy Coiny cztery, dziękuję! To, to się przyda na giveaway. Ale czemu takie gówno? Dobra, spróbujmy z tymi w takim razie. E, tylko bez żadnych bonusów. Od tej mamy bez bonusu, bez bonusu i bez bonusu. Dobra, bez żadnych bonusów. Trzy Empyrean Stalliony po dwadzieścia, siedemdziesiąt pięć milionów ponad. Błagam, błagam coś dobrego. No co jest? Znowu to samo! Pegasus! Czy tylko ten Pegasus leci? Dobra, dwadzieścia osiem milionów pety walamy. Walić to. Po prostu walić to. dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem. Albo weźmy, zróbmy inaczej. Weźmy te Empyrean Foxy. Raz, dwa, trzy. Weźmy do tego raz, dwa, trzy, cztery takie. I dopchajmy snake'ami do dwunastu. To jest... Ile to jest milionów damage'a? Czekajcie, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. Będę bez tego liczył, bez, bez y, przecinków chociaż to i tak, y, no wyszło plus jeden, plus jeden milion, czyli pięćdziesiąt jeden. Za, załóżmy, y, tutaj gdyby już bez tego policzmy, więc będzie kolejne czterdzieści, więc już mamy dziewięćdziesiąt. A tutaj załóżmy, że jest dwadzieścia osiem, o Boże święty, to będzie, e, załóżmy, że jest dwadzieścia pięć, będzie łatwiej mi liczyć, okej, okej. E, siedemdziesiąt pięć, no to mam ponad sto pięćdziesiąt milionów, sto pięćdziesiąt milionów damage'a, słuchajcie, w tym momencie fuzujemy, błagam, błagam, nie ten pet, który, błagam, niech to będzie jakiś mocny pet, błagam. Naprawdę, to jest, to jest sto pięćdziesiąt milionów, to błagam. Pierdzielenie chyba! Czemu? No nie! Ale same z fantasy coinami wypadają, co jest? Zobaczcie, same z fantasy coinami wypadają, chyba, chyba przez to, że mamy czym większy ten... Czekajcie, to co się stanie, jak wezmę na przykład tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I dostanę z fantasy coinami? No teraz Chestbreaker trzy, no co jest? Czemu dostaję te Pegasusy? Ja nie chcę Pegasusów. Jak zdobyć, kurde, tą legendę? Czekajcie, ile legenda ma? Legenda ma osiemnaście. Najlepsze, co nam leci, to to. Chyba przez to, że używaliśmy Rainbow. Czekajcie, zróbmy może tak, że trzy takie po prostu. Co ty jesteś? Co ty jesteś? Fu! Jaki brzydki! Nie, dobra, trzeba inaczej skombinować. Trzeba inaczej skombinować, czekajcie. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. No ale to oczywiste jest, że ja już wiem, co to wyjdzie. To wyjdzie znowu ten, Pegasus, patrzcie. O co? No nie, no jakie kupsko wypadło ci... Co to ma być? Ale pech straszny, kurde. Dobra, słuchajcie, tutaj macie zwycięzcę na Mythicala. Dziękuję ci pięknie. <laughs> Chciałem właśnie w takim momencie, żeby to nie było oczywiste od początku. Tutaj macie zwycięzca Mythicala. Gratuluję, zgłoś się do mnie na Discordzie. Tutaj weryfikacja będzie czterostopniowa, więc przygotuj sobie wszystko, co potrzebujesz. Yy, nie wiem, yy, dowód osobisty. Nie, żartuję oczywiście. <laughs> Ale dobra. W takim razie musimy spróbować czegoś innego, słuchajcie. Czegoś innego. Czyli weźmy sobie trzy, cztery, pięć, sześć takich po prostu. sześć, sześć Empyrean Snake'ów. No cały czas to samo wypada, słuchajcie. Ja nie wiem, jakie to legendy trafiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć takich. To samo. Nie ma różnicy. Ha, to może pięć? Pięć po prostu takich? Co wypadnie z pięciu? No to samo, no czemu lecą te same w kółko? No spadać jakieś szczawiki. Jezu, jakie okropne. Teraz słuchajcie, to zróbmy tak, że... Mm, raz, dwa, trzy, cztery. Czterech takich na zmianę? No to samo, no co jest? No da się trafić coś innego z tego? Czekajcie, ja to muszę zrobić inaczej. Zróbmy tak, że weźmiemy... Nie, to te zostaje dla was. Te wszystkie z Fantasy Coinami są dla was. Także zostawiajcie łapki, bo co każdy tysiąc łapek zdajemy jednego. Weźmy sobie tak, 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 tak. Tak, tak. Nie, Fantasy Coiny pięć zostaje dla widza. Tak. Dobra. I teraz weźmy... Nie no, tych, z tych Rainbow nie wezmę. Legend też nie wezmę, bo chcę je dropnąć. Kurde, dobra, weźmy raz, dwa, trzy. Trzy takie jeszcze. Dobra, proszę. Kolejny to jest Pegasus? Ja pierniczę, naprawdę kolejny Pegasus wyleciał? No ile tych Pegasusów będzie lecieć? Co jest? W sensie, czy da się jakoś te goldy zmiksać? Wiem, że zwykłe dałoby się jakoś zmiksać, ale czy goldy da radę jakoś? Raz, dwa, trzy. No z tego mi wyleciała raz legenda. Raz! Raz z tego wyleciała mi legenda. Tylko raz. Z trzech takich tych. Czy dam radę znowu to dropnąć, czy to jest po prostu strata petów? To jest po prostu strata petów. Ostatni raz próbuję. No i wyleciała! Tak to jest ta legenda? Tak to jest ta legenda! Czyli najlepszy sposób to są trzy takie i po prostu do skutku. Ile, ile? Na, na siedemnaście... Nie, no zobaczymy, ile dam radę razy to zrobić. Ile wyleci? Jedna leciała. No już nie wyleci chyba. No nie wyleciało. Tak?
No dobra, robimy, robimy ile damy radę po prostu. Może z trzech takich teraz. Dobra, druga legenda, druga legenda, czyli po trzy, widzicie, po trzy. Po trzy trzeba robić. Dobra, przynajmniej już wiem, jak to zrobić, no ale kurde, troszkę za późno, bo trochę tych petów straciłem. Czyli po trzy to jest max. Dobra, straciliśmy trochę petów, to weźmy sobie teraz raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Po sześć. Dobra, teraz siedem weźmy takich, bo one są do dupy, ja ich nie chcę nas dać, bo one są do dupy. Próbujemy to jakoś zmniejszyć, może się uda trafić coś, cokolwiek. Czy da się coś trafić tutaj jeszcze? Kurde, no nie jest kolorowo, słuchajcie. A trochę tych, trochę tych nam wypadło. Weźmy jednego chociaż sobie wrzućmy tako, for fun. Oj, legenda! Dobra, ej! Ej, jest git! Spójrzcie! Raz, dwa, trzy legendy nam wypadły. Czyli najlepiej po trzy robić. Dobra, mam pięć. Ej, dawajcie, robię. Robię, robię to na rainbow. Co ja się będę jak se mogę. O, tutaj Iska sobie biega. Słuchajcie, Iska sobie biega, także do Iski przyjdźmy. Czyli jest sposób, słuchajcie, jest sposób na legendy. Tylko jakim kosztem? Dużym kosztem, ale już wiem, jak wykorzystywać. Oba się udały? Oba się udały. Dobra, mamy, mamy kolejną Rainbow Legendę, już czwartą Rainbow Legendę. Angelusa niestety już nie mamy. Nie ma go z nami, szkoda, szkoda. Ale słuchajcie, mamy kolejną Rainbow Legendę, czwartą już. Postaram się w ogóle do jutra zdobyć troszeczkę kaski więcej, bo już mamy te lepsze pety, chociaż jednego no tracę niestety. E, I postaram się... E, ej, czekajcie, w sumie zostało mi jeszcze troszkę, to ja sobie zmiksuję te resztki, co tutaj mam. trzy, sześć, dobra, dwa razy, dwa razy, może się akurat trafi, dawaj legendę. Dawaj legendę, może dopatrzę, robisz tak, trzy, myk, myk. O, to Fantasy Coiny cztery, siła cztery! Co jest? Co jest? Dobra, zostawiam go dla was! Ej, kurde, prawie go zmiksowałem. Dobra, chyba... Chyba ja jednak nie powinienem miksować. Super teamwork. Co jest? O, co one wpadają z takimi enchantami? Weźmy sobie tak, tak, to jest Fantasy Coiny pięć, to jest Fantasy Coiny cztery, super teamwork. Czemu ja mam takie dobre pety? Nie mam pojęcia, ale dobra, słuchajcie, za każde tysiąc łapek rozdaję wam jednego peta, macie do wygrania. E, załóżmy, że po prostu od góry do dołu będę ustawiał osoby. Losowo, losowo totalnie, także Fantasy Coiny cztery, Fantasy Coiny trzy, Fantasy Coiny dwa i gifty. E, także jak chcecie peta, to zostawcie łapkę i komentarz. Prosta sprawa, ja niestety muszę się pożegnać z moim Angelusem, e, no bo wygrał go widz, także e, no gratuluję, no co mogę powiedzieć. Gratuluję, e, kolejnego, kolejnego chciałbym dla siebie, ale nie wiem, czy się uda e, dropnąć kolejnego, chyba się nie uda. No w sensie szansa na to, że mi się uda, jest bardzo malutka, ale wierzę, całym serduszkiem się uda, a wam bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, łapki, komentarze, suby, a będę rozdawał więcej i więcej, a dzisiaj się żegnamy z tym kolegą. No i co? No i siemano!